Historyczny przełom w Brazylii. M S Z wysyła specjalną wysłanniczkę do Kurytyby. Czy polska kultura w Ameryce Południowej otrzyma rekordowe wsparcie? Sprawdź, co urzędnicy z Warszawy odkryli w sercu Parany. Zaczynamy! Kurytyba, stolica stanu Parana, od dekad nazywana jest brazylijskim sercem polskości. Jednak to, co wydarzyło się w ostatnich dniach, zapisze się na kartach historii tutejszej Polonii w sposób szczególny. Po raz pierwszy z wizytą roboczą do Brazylii przybyła dyrektor Departamentu Współpracy z Polonią i Polakami za granicą M S Z pani Anna Sochańska. To nie była zwykła dyplomatyczna kurtuazja. To wyraźny sygnał z Alei Szucha w Warszawie. Ameryka Południowa staje się kluczowym kierunkiem polskiej polityki polonijnej. Redakcja P P T V towarzyszyła tej wizycie, by sprawdzić, jak polskie wsparcie zmienia życie naszych rodaków z pierwszej ręki.
Polonia brazylijska jest naprawdę wyjątkowa. To jest grupa, jak się uznaje, około dwóch milionów osób. Ludzie, którzy mieszkają tak daleko od ojczyzny, a cały czas kultywują swoją polską tożsamość. Już w expose senackim pan minister Radosław Sikorski powiedział o tym, że w Brazylii są takie regiony, gdzie język polski jest językiem współurzędowym. No to jest już przykład tego, jak będąc tak daleko od ojczyzny można promować polskość i język polski. Chciałam dlatego spotkać się z przedstawicielami Polonii brazylijskiej, bo oni są po prostu wyjątkowi.
Pierwszym przystankiem na trasie wizyty był zespół pieśni i tańca Wisła w Kurytybie. To największa tego typu formacja poza granicami kraju. Dla pani dyrektor wizyta tutaj była okazją do zobaczenia, jak środki z budżetu państwa polskiego zamieniają się w żywą kulturę. Wisła to nie tylko taniec, to profesjonalna instytucja, która od dziesięcioleci buduje tożsamość młodych Brazylijczyków o polskich korzeniach. Podczas spotkania pani dyrektor mogła osobiście przekonać się o skali tego przedsięwzięcia i profesjonalizmie instruktorów, którzy sprawiają, że polski folklor jest w Brazylii synonimem prestiżu.
W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym robiliśmy właśnie Piętro, gdzie są sali do nauki języka polskiego i też e, e, cały parking. Więc bardzo dużo się zrobiło tutaj ostatnio dzięki pomocom technicznym Stowarzyszenia Wspólnoty Polskiej i oczywiście e, pomoc finansowa od e, e, rządu polskiego, szczególnie z M S Z-u. Ogromne wyzwania, bo jak zaczęliśmy e, remontować no, cały salon, to to był w środku pandemii. Nikt nie wiedział, że pojawia się pandemia na świecie, w środku pandemia i pandemii i mieliśmy właśnie ten sam e, e, termin, żeby to dokończyć. I dzięki Bogu dużo tutaj pracowaliśmy i dokończyliśmy. I jest ładnie jak jest, bo to było bardzo dużo ludzi tutaj z naszej wspólnoty, którzy się zaangażowali i po prostu e, daliśmy radę to skończyć. Od tego momentu, kiedy zaczęliśmy po prostu e, e, remontować, no to więcej ludzi do nas się przybliżało. Dzisiaj mamy ponad dwieście członków tutaj w stowarzyszeniu, więc e, Polacy z Brazylii też musieli mieć po prostu miejsce e, e, idealną do, do nauki języka, do, do tańca e, e, folklorystycznego, do śpiewu i, i oczywiście też zorganizować imprezy i kursy. Więc dzisiaj mają i zawsze jak jest okazja, my też zapraszamy e, ludzi do Kurytyby, żeby tutaj poznać właśnie nasze stowarzyszenie.
Czystych przemówień, konkretny dialog o wyzwaniach. Jak skutecznie uczyć języka polskiego w czwartym pokoleniu? Jak chronić dziedzictwo materialne? Pani dyrektor Anna Sochańska podkreślała, że M S Z nie chce zarządzać Polonią zza biurka w Warszawie, ale chce rozumieć jej codzienne problemy. Z rozmów wyłonił się obraz Polonii dumnej, ale potrzebującej nowoczesnych narzędzi wsparcia od infrastruktury po cyfrowe projekty edukacyjne. To tutaj, w bezpośrednim kontakcie, wykuwają się kierunki przyszłych dotacji i programów pomocowych.
Brazylia słynie z najwspanialszej Polonii na całym świecie.
E o segundo motivo que o Brasil é conhecido por ter a comunidade polonesa mais famosa no mundo.
I chciałabym powiedzieć, że to nie jest tylko kurtuazja, to co teraz mówię.
Isso não é só a questão de, de diplomacia, de cortesia, falar isso.
Ale dyplomacja to także konkrety, które widać w terenie. Program wizyty objął miejsca, gdzie wsparcie Ministerstwa Spraw Zagranicznych przyniosło realne owoce w ostatnich latach. Spójrzmy na Mallet region o niezwykle silnych tradycjach. Dzięki dofinansowaniu z M S Z wyremontowano tu siedzibę lokalnego zespołu Mazury, dając tancerzom godne miejsce do pracy. Podobnie w Rio Claro do Sul, gdzie budynek służący polskiej społeczności odzyskał blask. Te inwestycje, realizowane we współpracy z konsulatem R P w Kurytybie, to fundamenty. Bez bezpiecznych ścian domów kultury i szkół, działalność społeczna nie mogłaby przetrwać.
Wizyta Anny Sochańskiej w Brazylii kończy pewien etap i otwiera nowy. Pokazuje, że odległość tysięcy kilometrów między Warszawą a Kurytybą nie jest barierą dla nowoczesnej dyplomacji. Polska zauważa i docenia wysiłek tych, którzy w głębi Brazylii dbają o biało-czerwoną flagę. Wyjazd pani dyrektor to nie tylko audyt inwestycji, to przede wszystkim budowanie relacji opartej na zaufaniu. Jakie będą efekty tej pierwszej w historii wizyty? Zapewne zobaczymy je w kolejnych budżetach i projektach, które jeszcze mocniej zwiążą Brazylię z macierzą.